Aloha. Mam na imię Anita i jestem m.in. masażystką Lomi Lomi Nui. Witajcie na moim kanale Lomi Lomi BUS. Jak się przygotować do masażu? No mam nadzieję, że wszystko działa. Ej. No i nie mam podłączonego mikrofonu. 4 punkty. Ja mam tutaj ściągę, więc będę widziała sobie tutaj czasami tak, wiecie, będę lukać. Pierwsza rzecz i taka bardzo ważna, żeby nie planować sobie nic ciężkiego po masażu. I chodzi o fizyczność, i chodzi o jakieś sprawy do załatwienia, czyli żadnych treningów, biegania, fitnessu, ścianki, siłowni, basenu, roweru, nic po tym masażu. Nie, to nie jest dobry pomysł. Niech on sobie to ciałko po prostu, ten masaż rozmiękczy i niech to ciałko tak sobie pobędzie w takim rozmiękczeniu. Nie można go potem nagle znowu spiąć i batem, hej! Także nie, na mięciutko. I to jest obojętnie, czy wybierzecie sobie poranną godzinę, czy wieczorną, bo rano też fajnie jest wziąć ten masaż, bo po prostu czuć potem w ciągu dnia jego oddziaływanie. Możecie to po prostu to, co w środku was, puścić na zewnątrz i zobaczyć, jak to działa pięknie. Także czy możecie też wybrać, żeby sobie z tym zasnąć, więc obojętnie, czy tam planujecie, wiecie, już spanko, czy po południu, czy z samego rana, to ten czas później powinien to być taki bardzo relaksujący czas. Naprawdę. To wtedy będzie działać. Druga rzecz, to sobie tutaj zapisałam, że to jest prysznic. I wiadomo, chodzi też o względy takie higieniczne, co nie? Ale też chodzi o to, żeby jakby zmyć tą energię z całego dnia, z tych wszystkich kontaktów z innymi ludźmi, z miejscami. Tak wszystkiego po prostu się pozbywamy i nie chodzi tu o takie medytacyjne, symboliczne zmycie, tylko takie realne, takie wiecie, nie tam duchowe złote deszcze, tylko mokra woda, taka prawdziwa, która zmyje wszystko, tak po prostu pch, jakbyście z jeziora wyszli prosto. No tak, tak, też żeby się tak odświeżyć. To jest super. Ubrania, punkt trzeci. Nie przychodźcie tutaj, wiecie, w najlepszych ciuchach takich do filharmonii na przykład. W takich ciuchach nie, chociaż nie wiem, jak się chodzi do filharmonii. Byłam parę razy, ale teraz nie wiem, tam nie chodzę, bo tam wiecie, jakieś restrykcje, coś, to już nie chodzę. Olewam to. <laughs> Wiecie. Dobra, ale my nie o tym. Ubrania, żeby były miękkie, żeby były wygodne, żeby nie było szkoda, jak tam, wiecie, jakaś plamka ewentualnie zostanie z oleju. Tylko że jest tak, ja używam oleju kokosowego, naturalnego i mnie on nie zostawia żadnych plam już w tej chwili, bo masowałam różnymi, ale tym, co masuję, nie zostawia mi. No ale wiecie, nie? Jak to bywa? No, na luzie, nie? Na luzie, ubranka na luzie, wszystko na luzie. Wrzucamy na luz. Tak samo, wiecie, tutaj też chodzi, zapomniałam dodać, że jeszcze makijaż i włosy, nie? Bez makijażu, dziewczyny, ponieważ ja masuję też twarz i po co makijaż? Przyjdźcie naturalne, swobodne. Tak samo włosy, niekoniecznie zaraz wiecie, po fryzjerze, nie? Tak, chyba że tak lubicie, nie przeszkadza Wam. Zawsze trochę tego oleju dostanie Wam się na włosy, więc warto mieć tą świadomość. I ostatnia rzecz, i to jest najważniejsza rzecz, to jest intencja. Jest to mega szeroki temat i właściwie, wiecie, nie będę teraz o tym mówić, o tych profitach i w ogóle jak to działa i tak dalej. No ale <clears throat> o tym w następnym odcinku. Teraz przechodzimy do tego, tak wiecie, bardzo, bardzo ogólnie. Więc tak, jeżeli skierujecie swoją uwagę w jakieś miejsce, to tam popłynie wasza energia. Zgodnie z zasadą Huny, że energia podąża za uwagą. Więc jeżeli będziecie mieli jakąś myśl, jakieś coś, tą esencję, którą chcecie puścić i przetransformować, to właśnie tam kierujecie całą swoją uwagę. Więc podczas masażu zasilacie tą energią właśnie tą rzecz, z którą przyszliście. Więc tak w skrócie. Więc warto mieć tą intencję i przepuścić ją przez ciało.